W desperacji zacząłem przeszukiwać każdy metr podłogi w nadziei, że trafię na jakiś przedmiot, którym ślamazarnie uda mi się przebić przez łączącą cegły zaprawę. Wystarczyłoby wypchać z muru chociaż jedną cegłę, tylko jedną. Później, kładąc na szali własne życie, byłem gotowy pozdzierać paznokcie do krwi. Tak może by się stało, ale niestety los mi nie sprzyjał. Moje ręce, poza stertą kamieni i gruzu, nic więcej nie znalazły. Poddałem się i oparłem o jedną z najsuchszych ścian. Zamknąłem oczy. Przez chwilę wsłuchiwałem się, jak moja towarzyszka krąży po pomieszczeniu. Praca małych skrzydełek stawała się głośna, po czym nagle cichła. Potem znów była głośna i tak bez przerwy, aż ponownie wpadłem wprost w objęcia snu.